Wielu z Was nie wierzyło.
Wielu mówiło, że się poddaliśmy.
Wielu próbowało.
W 2018 roku w Polsce narodził się nowy fenomen na styku sportu, popkultury i internetu – Fame MMA. Organizacja ta początkowo budziła mieszane uczucia, ale szybko zyskała status jednej z najbardziej rozpoznawalnych marek sportowo-rozrywkowych w kraju. Z czasem Fame MMA zmieniło nie tylko sposób postrzegania sportów walki, ale także pokazało, jak potężne mogą być media społecznościowe w kreowaniu nowych trendów. Rozdział pierwszy. Początki Fame MMA. Wszystko zaczęło się od wizji kilku młodych przedsiębiorców, którzy zauważyli rosnącą popularność influencerów i kulturę konfliktów w internecie. Zamiast skupiać się na profesjonalnych sportowcach, postanowili zaprosić do oktagonu celebrytów, gwiazdy internetu, muzyków oraz osoby znane z reality show. Pomysł był prosty. Emocje, konflikty i postacie, które przyciągną uwagę widzów. Pierwsza gala odbyła się w Koszalinie i miała raczej kameralny charakter. Walki takie jak starcie Marcina Rafoniksa Krasuckiego z Danielem Magicalem Zwierzyńskim przyciągnęły uwagę internautów i zapoczątkowały boom na tego typu wydarzenia. Choć wydarzenie spotkało się z krytyką, liczba widzów szybko przekroczyła oczekiwania organizatorów. Rozdział 2. Ekspansja i eksplozja popularności. Z czasem Fame MMA zaczęło zdobywać coraz większą popularność. Kluczowym czynnikiem były konferencje prasowe, które często przeradzały się w spektakularne kłótnie i wyzwiska. Konflikty między zawodnikami, często zaplanowane, budowały napięcie przed walkami. Obecność celebrytów i gwiazd internetu, takich jak Marta Linkiewicz, Lil Masti, Popek czy Kasjusz Don Kasjo Życiński. Dostępność wydarzeń przez PPV, Pay-Per-View, co pozwoliło widzom z całej Polski śledzić galę na żywo. Przykładem ogromnego zainteresowania była Fame MMA 5, która odbyła się w 2019 roku. Walki takie jak starcie Lil Masti z Martą Linkiewicz przyciągnęły rekordową publiczność i zapisały się w historii organizacji jako przełomowe wydarzenie. Rozdział 3. Kontrowersje i krytyka. Szybki sukces Fame MMA wzbudził również wiele kontrowersji. Brak profesjonalizmu. Krytycy twierdzili, że organizacja niszczy ideę sportów walki, pozwalając na występy osobom bez odpowiedniego przygotowania.
Promowanie konfliktów i skandali. Konferencje i promocja walk opierały się często na negatywnych emocjach, co budziło mieszane uczucia wśród widzów. Rywalizacja z tradycyjnymi galami MMA. Profesjonalne organizacje takie jak KSW patrzyły na Fame MMA z przymrużeniem oka, choć z czasem dostrzegły ich wpływ na rozwój rynku. Pomimo tych zarzutów, Fame MMA zyskało rzeszę fanów, zwłaszcza wśród młodzieży, która wcześniej nie interesowała się sportami walki. Rozdział 4. Profesjonalizacja Fame MMA. Od 2020 roku Fame MMA zaczęło zmieniać swój wizerunek. Lepsze przygotowanie zawodników. Influencerzy i celebryci zaczęli poważnie podchodzić do treningów, współpracując z profesjonalnymi trenerami i klubami MMA. Rozwój zaplecza technicznego. Gale stały się bardziej spektakularne, z profesjonalnymi transmisjami, efektami świetlnymi i scenografią. Wprowadzenie kategorii wagowych i zasad. Aby podnieść poziom sportowy wydarzeń, Fame MMA wprowadziło bardziej restrykcyjne zasady dotyczące walk i przygotowań. Przełomowym momentem była gala Fame MMA 10, która odbyła się w Łodzi i zgromadziła rekordową widownię. Pojawienie się znanych postaci takich jak Norman Parke, były zawodnik UFC, pokazało, że organizacja może przyciągnąć również profesjonalnych zawodników. Rozdział 5. Ekspansja międzynarodowa. Sukces w Polsce sprawił, że Fame MMA zaczęło patrzeć na rynki zagraniczne. Debiut w Wielkiej Brytanii. Organizacja zorganizowała pierwszą galę poza granicami Polski, przyciągając tamtejsze gwiazdy internetu. Plany na kolejne kraje. Fame MMA zapowiedziało ekspansję na rynki europejskie, co dodatkowo podniosło ich prestiż. Rozdział 6. Fenomen kulturowy. Fame MMA stało się nie tylko organizacją sportową, ale również zjawiskiem kulturowym. Nowe podejście do sportów walki. Organizacja pokazała, że MMA może być dostępne dla każdego, kto ma determinację i chęci. Wpływ na młodzież. Fame MMA przyciągnęło młodsze pokolenia, które zaczęły interesować się sportem dzięki swoim ulubionym influencerom. Kreowanie nowych gwiazd. Dzięki Fame MMA wiele osób zdobyło popularność i rozwinęło swoje kariery. Podsumowanie Fame MMA to historia sukcesu, który narodził się z odważnej wizji i umiejętności wykorzystania potencjału mediów społecznościowych. Choć organizacja spotkała się z licznymi kontrowersjami, jej wpływ na popkulturę i sport jest niezaprzeczalny. Fame MMA zmieniło oblicze sportów walki w Polsce i otworzyło drogę dla nowych, nietypowych formatów rozrywki. Dziś Fame MMA to marka globalna, która udowadnia, że granice między sportem, rozrywką i kulturą internetu mogą się zacierać, tworząc zupełnie nową jakość.